Mając e, e, takich samorządowców, e, panie starosto, panie starosto, panie burmistrzu, taką prokuraturę, panie prokurator, e, taką straż, taką Semiramidę, czy taki W O P, to nie wiem, czy ja, ja się tam odnajdę, szczerze mówiąc, dlatego entuzjazmu na mojej twarzy no nie ma, bo, bo nie ma. E, mając takich policjantów czy, czy naczelników, e, no to też ten entuzjazm, że tak powiem, mój blednie, a szczególnie w takim dniu. E, patrząc na współpracę też i z prasą, e, bardzo wszystkim Wam dziękuję za, za te lata współpracy, owocnej współpracy, bo, bo to dzięki Wam, dzięki Wam mogliśmy instruować ludzi, tak, mówić o, o różnych rzeczach. I robiliście to bez żadnego problemu i to mnie naprawdę zaskakiwało na, na każdym kroku, bo kiedy zwróciłem się o pomoc, to, to ona była natychmiast. No i cóż, dziękuję za wszystko, za te cztery lata, bo jak pamiętam, cztery lata temu, tutaj stałem sobie, myślałem, w Ciechanowie osiemnaście lat pożegnało się ludzi i mówiło się, że no, nie będzie takiej atmosfery nigdzie chyba jak w Ciechanowie. To po czterech latach wiem, że się bardzo myliłem. To powiem tylko tyle. Można powiedzieć, to jest ojciec, ojciec tego sukcesu. Tak, tatuś. Ale, ale powiem tylko tyle. Panie komendancie, Zbyszku, ja Ci bardzo dziękuję, bo ja się mogłem naprawdę nauczyć bardzo wiele. I to, gdzie teraz jestem, to zawdzięczam tylko i wyłącznie Tobie, bo tak można powiedzieć. To jest naprawdę, tak jak mówiłem to cztery lata temu, to jest glina z krwi i kości i tylko życzyć, życzyć wszystkim, aby, aby mieli takich przełożonych. Ja postaram się być taki, dorównać przynajmniej do, do tego, co, co, co reprezentuje pan, pan komendant Matusiak. I to tyle, bo popłynę. Dziękuję.